Witajcie moi kochani. W dzisiejszym odcinku wypowiemy wojnę celulitowi. Dzisiaj naszym gościem jest Olga Kremińska.
Dzień dobry.
I Olga pokaże nam, w jaki sposób bańką chińską możemy podziałać na nasze ciało, żeby ta skóra wyglądała lepiej. Mamy lato, musimy się, że tak powiem, ubierać w coraz bardziej kuse ubrania, pokazywać nogi, różne części ciała. Nie każdy z nas się przygotował do lata, wyćwiczył, <laughs> wychudł, przepraszam, wyszczuplił się, czy tam wysportował swoje ciało. I teraz jak można w domu, że tak powiem, bez jakichś drogich zabiegów, bez jakichś specjalistycznych aparatur podziałać na to nasze ciało, żeby ono lepiej wyglądało?
Można, właśnie bańka chińska, która już znana bardzo dużo lat, już dużo, dużo.
Mogę ją pokazać?
Oczywiście jest różne rodzaje ją, więc nie ma sprawy, tak. No, wszystkie przyzwyczajone raczej do tej bańki, bo tam jest trzy rodzaje, nie? No, my tylko jeden pokazujemy, tak, w ten sposób.
Dobra. Okej.
Ona jest nowa, twarda, więc jak kto ją kupuje w aptece, to od razu mówi, że można troszkę w gorącą wodę je, tak, ona się stanie miękka, nie?
Rozumiem.
Można ją. No, ja nie bardzo ją lubię, bo później powiem dlaczego.
Bo jeszcze jest niewyrobiona. Po prostu po zakupie jest twarda.
Tak, jest twarda, nowa, to jest, no nie tylko, to nie jest jedna przyczyna, dlaczego nie tak nie za bardzo znam. To jest moja pierwsza bańka, z której ja się uczyła, tak.
Rozumiem.
Nie jest zła, tylko tym, że kiedy ona już więcej zużywana, ona po prostu wzlatuje, tak? Więc jeżeli to denerwujące, kiedy ona, że pracujemy, ona zlatuje.
Aha. Pracujemy, a ona zużywa się.
Więc, ale jest taki rodzaj, więc najlepsza dla mnie, dla na przykład moich klientów, pacjentów, tak, jest ta.
Dobra. I ta.
Czym ona jest lepsza od tej? Tym, że ja widzę, ile ja tkanki pobieram, tak? Na przykład, ile wsasam tkanki.
Rozumiem.
Tu ja tego nie widzę.
A, bo ta jest przeźroczysta.
I tak, jest przezroczysta.
Rozumiem.
Tylko w ten sposób. W internecie wszędzie można znaleźć taką i kupić. Nie, jest tania, także to jest też nie jest drogi, więc 30-40 zł ta jest tańsza.
Rozumiem.
No i mówię, ta jest lepsza dla początkujących, tak? Kto dopiero zaczyna. Ona jest miększa w użyciu też.
Mogę zobaczyć?
Tak. No trochę zużyta jest.
No, wiesz co, jedna i druga jest dosyć twarda.
Tak. Jest.
Spodziewałam się, że to jest bardziej miękkie.
Nie, jest.
Powiedz mi, czy to jest tak, że ten masaż On jest wymagający jednak, wymaga chyba trochę energii i siły od nas.
Wymaga, na pewno wymaga, ale jest trochę lepiej niż kiedy my pracowali wyłącznie rękami, tak?
Mhm. No, na pewno.
Bo na pewno kto w domowych tak zaraz odpowie, o nie jestem masażystą, co ja tam mogę zrobić, nie, jeszcze coś, a trzeba znać anatomię, fizjologię, no wszystko, tak?
Żeby sobie krzywdy nie zrobić.
Tak, ale naprawdę nie jest tak. Ja na przykład też zaczynała po prostu z bańki, jeszcze nie znając tam jaki prosty mięśnie, skosny tam do końca, tak?
Tak, bo trzeba przyznać, że jesteś dyplomowany, masz
Teraz już tak, tak.
tutaj, że tak powiem, operatorem tej bańki, masz certyfikaty. Natomiast zaczynałaś w domu sama.
Zaczynała sama, po prostu dla siebie, bo zobaczyła, że tam coś tutaj było nie tak, <laughs> jakby miało być.
Nie wyglądało, okej.
<laughs> Więc mnie to trochę denerwowało i z bańką chińską się zapoznała. Ja nie szukała jakiejś metody, a jak jeszcze coś zrobić, czy do masażysty iść, bo to jeszcze była za młoda dla tego i w ogóle, nie?
Tak, a poza tym jeden masaż też to jest jakiś koszt, aby trzeba było wziąć serię.
Więc tak, tak.
Oczywiście.
To jest naprawdę najlepsze rozwiązanie dla każdego. Kupujemy taką banieczkę sobie, kupujemy na przykład oliwkę, tak, jakąkolwiek, ale jeżeli można nawet kupić normalną, po prostu zwykłą oliwę z oliwek, tak, taki, i kupujemy olejek eteryczny, cytrynowy, grejpfrutowy czy pomarańczowy, zapach, ale plus na przykład cytrynowy czy od inny, to co ja mówię, oni walczą z celulitem, tak, bo albo kupujemy oliwkę dla masażu, który skład mają kofeina, tak, na przykład coś, czy cynamon, że musi to, tak,
O, nawet. Aha, nadajemy fajny zapach. Super. A, rozumiem. Czyli rozgrzewa i pobudza i pomaga nam usunąć tą pomarańczową skórkę.
tak. Zależy, bańką chińską my robimy elastyczną skórę, tak, my redukujemy celulit, nawet zmarszczki też, krążenie krwi, metabolizm, na pewno limfa, tak, lepszy od tego limfy, a to jest bardzo ważne, bo
Czyli elastyczność, poprawiamy ukrwienie. Mhm. Super. Tak. Zastoje limfy są fatalne. No, na udach pięknie potrafi się to rozłożyć i naprawdę wyglądać nieciekawie.
fatalne, ale tak, ale to jest problem nie tylko celulitu, to jest problem dla kobiety, tu organy, tak, nasze kobiece, wszystko to też ma wpływ.
Tak.
I, no, ale nie wszystkie sobie zdają sprawę, tak? No powiem tak, że naprawdę taka malutka bańka, ona zdolna dużo pomóc, tylko że trzeba rozpocząć i pracować. Nie jest to problem, bo 2-3 razy w tygodniu 15 minut to jest góra, tak? Więcej nie trzeba.
Rozumiem. Czyli to nie jest wymagający zabieg. Słyszycie, dziewczyny, 3 razy w tygodniu po 15 minut.
Nie. I na pewno taniej, tak? Bo bańka, no nie wiem, ile kosztuje, 10 zł, 15, zależy tam, tak, jaka firma, jaki producent.
Tak. Jasne. Mhm, rozumiem.
Oliwka też, no z 20 zł, tak, powiem tam, eteryczny olejek naprawdę i będziecie mieli na długo, więc ona jest bardzo prosta w wykorzystaniu, bo jeżeli sama osoba wykorzystuje, tak na przykład jak ja swoją, tak, nie muszę ją dezynfekować, po prostu myję szampuniem, tak, po prostu myję szampuniem, kładę i ona czeka na mnie na przykład tam za 2-3 dni, tak, bo musi być przerwa 2-3 dni.
Tak. Tak. Mam na swoje potrzeby. Jasne, super.
Między masażami.
Tak, między masażami, tak.
Rozumiem. A powiedz mi, po jakim czasie możemy się spodziewać jakichś efektów?
No czasem może być nawet z pierwszego razu. Wszystko zależy od tego, jak kondycja, tak, skóry, celulit jaki jest, tak, bo też różny stadium jest, to będziemy gadać jeszcze kiedyś, tak, o tym, więc wszystko zależy od sytuacji jaka.
Rozumiem. Dobrze.
No powiem tak, że z celulitem trzeba walczyć nie tylko dla lata i dla bikini, nie, ale bo on może przerosnąć w inne choroby, więc po prostu trzeba dbać o siebie.
Rozumiem. No na pewno. Aha, rozumiem. Zastoje limfy na pewno negatywnie wpływają na nasze zdrowie.
Tak, 100%. Jeszcze powiem tak, celulit stwarza się od czego, tak? No, nie prosto my się urodzili, już mamy celulit, tak?
Tak.
On zaczyna się na przykład jest w tym wieku, kiedy hormony zaczynają buszować, tak?
Tak.
Kiedy miesiączka jest, no to dotyczy to kobiet, tak?
Tak.
Dziewczyn, kobiet. Kiedy jest obcisłe ubrania, co na przykład młodzież bardzo lubi, tak?
Bardzo lubi.
I to jest bardzo złe, dlatego że mówię, nie tylko stwarza się celulit. Celulit to jest pierwsza taka jakby oznaka, że coś już nie tak działa w ciele.
Oznaka. Nie, tak. Że są jakieś zastoje.
Tak. Tak.
Siedzący tryb życia na pewno.
No, a teraz to <laughs> kiedyś jak był ktoś biurowy taki, tak, to teraz wszystkie, bo my przy telefonach siedzimy, jeszcze plus sobie skrzywdzimy wszystko, tak, jest siedzimy, obcisłe ubrania, owszem, jedzenia, tak, bo to jest bardzo, bardzo ważne.
Tak. Tak, tak. Na pewno.
No i hormony, tak, zdrowie oczywiście, że trzeba pilnować, bo nawet jeżeli my bierzemy hormony, tam kto ma na przykład pauzę, menopauzę, jeszcze coś, to kończy hormony pić i wtedy wraca, tak, ale trzeba pilnować siebie, tak, i redukować wtedy, ten czas też pracować.
Mhm. No dobrze, no to słuchaj, jeżeli to nie jest, mówisz, skomplikowane i najpierw sama się nauczyłaś w domu, potem zdobyłaś certyfikaty, w którą stronę jeździć bańką, że są efekty.
Więc no bo ja zobaczyła, że mnie to się podoba, że to jest efekty, tak, działa na mnie, na moich koleżanek, które biedne musiały <laughs> wypróbować.
Okej, testowałaś.
Tak, testowała. No powiem tak, że były, oczywiście zawsze znajdą się te, kto powie, no coś ta guma, kawałek tam pomoże, nie?
Mhm.
Pomoże, tylko
Nie, mnie to przekonuje.
trzeba wziąć i robić. Jeżeli nawet by się na przykład taki zakład, tak, od spróbujemy, tak, paru tygodni, czy to ciężko dla siebie poświęcić 15 minut? Nie.
Nie, 3 razy w tygodniu, 15 minut bez przesady. Możemy siedzieć film oglądać i sobie masować, prawda?
No, tak, tak. Powiem tak, nawet jest teraz wypróbowana nowa taka metoda, że można to robić i w wannie, siedząc w wannie. Nawet tak.
Aha, czyli podczas kąpieli, jasne.
Tak, że więc można sobie naprawdę zrobić peeling, który pobudza, o tak, właśnie tak.
Uwielbiam peelingi. Ostatni odcinek miałyśmy o peelingu cukrowym, czyli po peelingu jeszcze lepiej.
Peeling, tak, jeszcze lepiej, bo wtedy skóra rozgrzana, tkanka już naszykowana i wtedy my smarujemy delikatnie olejkiem i od razu Tak, naprawdę efekt będzie super.
Tak. Dobra.
Później po tym masażu można nasmarować jakimś losionem, czy na przykład kremem odżywczym, różności też jest, więc tak,
Tak, antycelulitisowe, wyszczuplające z guaraną, kofeiną, wsio.
różne, różne. Tylko powiem, że nie ma znaczenia, jeżeli samym kremem się nasmarujemy, czy tam czymś, to nie pomoże, tak?
Tak jest. Mhm.
Bańka naprawdę pomoże, bo no nie ma takiego kremu, czy on kosztuje 200 zł, czy 20 i on od razu my posmarujemy.
Tak, to prawda. Żeby tak pobudził tkankę, limfę i krążenie, oczywiście.
Nie ma, nie, nie ma.
No dobra, w takim razie, moi drodzy, ja tutaj, że tak powiem, udostępnię siebie i pokażesz nam, Olgo, w jaki sposób pracować z własnym ciałem, żeby to wszystko fajnie wyglądało.
Tak, tak. Pokaż.
Moi kochani, jesteśmy na stole do masażu. Olga zdezynfekowała bańkę, mamy oliwkę, jedziemy. Najbardziej newralgiczna część mojego ciała, wewnętrzna partia ud.
To nie tylko u ciebie, uwierz mi.
Okej.
Nie tylko u ciebie.
<laughs> Dobra.
Chcę powiedzieć, że tak, nigdy oliwkę nie dajemy od razu na ciało, tak?
Aha.
Dajemy trochę do bańki, smarujemy też bańkę, tak?
Rozumiem. A.
Ona ma być.
Trochę jak foremkę do ciasta.
No tak.
Trochę tak, okej.
<laughs> No my modelujemy sylwetkę, nie? Także tak jakby to.
Rozumiem.
I na ręce, tak? Rozcieramy, aby one były ciepłe, bo jeżeli u nas ktoś zimny, to też żeby nie było uczucia.
Dobra.
I do góry.
Do góry, dobra.
Oliwki bierzemy dużo, dlatego że ma być dobry poślizg, tak?
Rozumiem.
Nie może być na sucho, bo no można popękać naczynka, rozciąga się skóra, jeżeli na sucho, nie może być na sucho, tak?
Naczynka chyba mogą popękać, nie? Mhm. Rozumiem.
W tym przypadku lepiej czasem się, no też nie zalewamy się olejem, nie? <laughs> Oczywiście całą butelkę, nie?
Jasne.
No. Zawsze zaczynamy z głaskania, nawet jeżeli sami sobie robicie, zaczynamy z głaskania, tak?
Aha, czyli nie od razu od bańki.
I nie, nigdy. Rozsmarowali olejek, tak, głaszczymy wszędzie. Musimy przyzwyczaić trochę ciało, że zaraz w nim coś będzie się działo.
Dobra.
Możemy pougniatać teraz. I zawsze do góry, tak?
Mhm. Rozumiem.
Staramy się do góry.
Czyli od kolana tutaj do biodra.
I grzybkami.
Aha.
I nie patrząc, czy u nas tu gorsza sytuacja, czy tu pracujemy, je porówno, tak.
Porówno. Dobrze, rozumiem. Czyli nie, że wezmę tą bańkę i będę tą wewnętrzną partię ud ujeżdżać po prostu pół godziny.
Nie. Nie. Nie, bo nam potrzebne mikrokrążenie krwi wszędzie, tak? Nie tylko w jednym miejscu, a tak, aby wszędzie było i skóra musi być elastyczna wszędzie też.
Rozumiem. Dobrze.
Nie patrząc, że tutaj nie ma celulitu, czy jeszcze czegoś.
Mhm. Dobrze.
No faktycznie sporo tej oliwki.
Głaskanie, tak, no jeszcze, jeżeli jeszcze skóra na przykład, nie, to ona wtedy więcej potrzebuje.
Mhm. Tak.
Tak to wygląda. Można sobie podłożyć ręcznik, tak, pod kolano, aby nie napinać się jeszcze coś, tak?
Aha, okej. No, no, no.
Chociaż ogólnie biodra robimy, biodra uda robimy na stojąco.
Nie, mi jest wygodnie w tej pozycji, jest okej.
Jeżeli w domu u siebie, tak.
Jeżeli sobie samemu, no bo
Zaczynamy nad kolanem, tak? I tu widzimy, ile można wtedy wziąć, tak?
skóry chwycić w górę.
Idziemy i w biodro.
A, okej.
Jeżeli kto pierwszy raz, tak, owszem, może być takie inne i dziwne uczucie, może zaboleć, tak, bo też każdy po swojemu, nie?
Nie, przyjemne. Tak.
Tam jak boleśne uczucie, tam
Każdy ma inną tkliwość.
tak też, więc ciężko powiedzieć. Ta działka to jest delikatna.
Mhm.
Tutaj pracujemy delikatnie, tak?
Aha, i też jakby, czyli w tą stronę.
Też delikatnie bierzemy, tak, i do biodra.
Okej.
Więc ruchy do przodu, tak, do góry,
Mhm.
w ten sposób.
Mhm.
Tu bierzemy delikatnie, też do pachwiny nie, ja biorę tutaj mniej i właśnie ta banka jest dobra tym, że ja wtedy tutaj widzę, ile ja biorę tkanki, tak?
A, tutaj delikatniej faktycznie, okej. Mhm. Tak, czuję.
Ja nie biorę dużo, a biorę pomalutku.
Mhm.
Można jakby pompującym takim pulsącym bierzemy w ten sposób, tak?
Aha, rozumiem.
Spiralnie.
Aha, czyli i proste, i pulsujące, i takie spiralne.
Tak. I idziemy znowu do biodra, uciekamy.
Mhm.
Można taki płotek, to wszędzie, tak?
Aha,
Taki płotek. Robimy tutaj w ten sposób. Bo musimy wszędzie, tak? Każdą okolicę, nic nie możemy opuścić.
rozumiem.
Nie trzeba robić ten masaż długo, bo nie, tylko jak ukrwienie już staje, nasz, widzisz, zaczynasz.
Mhm. Tak, tak, czuję, czuję.
Tak.
Mhm.
I już to już będę wystarczająco, tak?
Czuję gorąco. Aha. Czyli chodzi po prostu o pobudzenie tak naprawdę krążenia i też pobudzenie tego obiegu limfy.
Ja. Tak. Tak, i jeszcze plus, że zawsze banka, co ona wsasuje tkankę skóry, tkankę pod skórą, tak, takoż zwiększa wydzielenie toksycznych substancji, tak.
Tak? A.
Oczywiście czasem jest tak, że bańka może być czarna, to nie to, że wy brudny, czy jeszcze coś, to nie, chociaż masaż zawsze robimy na czyste ciało.
O! Rozumiem.
Więc także samo my robimy.
Mhm.
Tak, do pachwiny i uciekamy.
Tu faktycznie zdecydowanie delikatniej. Mhm.
Tak. Pomaga na przykład często jest, że tutaj rozstępy, tak, w kobiet też pomaga.
Mhm. Tak, bo to jest wszystko ukrwienie i poprawi kondycję. Mhm.
Przy cesarskim cięciu też bardzo dobrze ten szew, ale już kiedy minie jakiś tam pewno, chociaż pół roku, nie?
Rozumiem.
Po cesarskim cięciu to też.
Czyli zmiękczy bliznę pooperacyjną.
Tak, tak, nie będę żadnych tam Stoją, bo nawet czasem za 10 lat my czujemy, że ta blizna coś tam jest, tak?
Ciągnie, tak?
Jakby w ten sposób.
Mhm. Tak. Wiele moich koleżanek o tym mówi.
No to no też ja znam po sobie.
Że są po prostu wzrosty takie się robią, nie?
Tak, tak.
Mhm.
No bo to miejsce takie jakby nie za bardzo my coś robimy z tym miejscem, nie? Więc
No tak. Bo nikt nie mówi o tym, jak pielęgnować bliznę pooperacyjną.
ot. Nie. I w ten sposób, tak? I mieliśmy bańką. Tu zrobili, tutaj, po bokach. Normalnie znowu głaszczemy. Do góry. Do góry wciągamy. Troszkę inaczej to wygląda, jak sama robisz. To też pokażesz.
Tak, no właśnie zaraz troszeczkę spróbuję, no. Zobaczymy, czy mi to pójdzie w ogóle, czy ja sobie z tym poradzę.
Na pewno. I zawsze szczęcenie, tak?
Mhm.
Zawsze kończymy tym.
Czyli takie rozluźnienie.
Tak.
Mhm. Dobra, smarujemy oliwką, tak, dużo tej oliwki od kolana w górę.
Tak, dużo. Od kolana i do góry, do góry.
Dobra.
I tak jakby łapiemy, tak?
Aha, zacisnąć troszkę.
Sobie tą tkanką. Zaciskamy, tak.
Okej, zaciskamy.
Tak. Jeszcze troszkę oliwkę dawaj.
No, bo tutaj czuję od spodu, że jest trochę sucho.
Lepiej więcej niż mniej, powiem tak.
Dobra.
Można sobie jeszcze tak poszczypać, nie? Tą skórę, pobudzić ją, bo nie zawsze my robimy masaż po peelingu czy po czymś tam, tak?
Aha, dobra. Tak, no dzisiaj akurat nie robiłam peelingu.
No to właśnie, a trzeba nam trochę obudzić, że wstawaj, zaraz będziemy pracować. <laughs>
Dobra, dobra, super. No, muszę Ci powiedzieć, że jest to praca rąk.
No. Trochę jest. No nie ma tak, żeby nic nie było, powiem tak, no musi być.
Nie? Trzeba się przyzwyczaić, no. Jasne.
No ale my musimy się lubić, tak?
Dobra.
Musimy się głaskać trochę, tam celulit nasz jeszcze.
Tak, tak, popracować, jasne.
My musimy się poznać z twoim ciałem tak najbardziej, tak?
Zaprzyjaźnić.
Oczywiście. Jak polubimy siebie z tym celulitem, z rozstępami, ze wszystkim, to na pewno pójdzie nam dużo lepiej.
Dokładnie. Tak. Dobra. Już mnie przekonałaś.
No i bierzemy teraz bańkę nad kolanem, tak?
Dobra. Mhm.
Sosamy.
Zaciskam.
Tak.
Dobrze.
Wkładamy i zaciskamy.
No. O, trzyma się.
O, trzyma się i trzymasz, tak?
No.
I idziesz do góry i do biodra.
Tutaj, na zewnątrz.
Tak, tak.
Pyk.
I pyk.
A, i palec wkładam.
Tak, albo palec podkładasz, albo zobacz, znowu się puszczasz, wciskasz i wyciskasz, tak?
Ale super. Aha. Aha, rozumiem. A, i puszcza.
O, i też.
Okej.
Bo jak palec, to już trzeba tak być, tak, nabitą rękę trzeba <laughs> mieć już.
No, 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 kombinować. Super. Powiem Ci, że wspaniałe.
No nic składnego chyba nie ma, nie?
Wiesz co, myślę, że na pewno trzeba wiedzieć, więc to, co mi powiedziałaś, jest super, bo ja przyznam Ci szczerze, że ja kupiłam sobie bańkę chińską, którą wyrzuciłam, bo leżała w łazience, kurzyła się, nie umiałam się tym posługiwać.
Aha. Możesz teraz w bok spiralkę, tak?
Aha, tak?
Góra, dół, góra, dół, tak.
O, super. Dziewczyny, to nie jest nic trudnego. Naprawdę ja się przekonuję i ja kupuję tę bańkę.
Krążymy spiralką. No, widzisz?
Ja kupuję, ja po prostu czuję, jakbym była w jakiejś maszynie takiej ciśnieniowej.
I do biodra.
Super.
Ale naprawdę pomaga, także to powiem tak, jeszcze Ważne, każdy masażysta jeszcze po swojemu to wszystko traktuje jeszcze, bo powiem tak, jeżeli sama ty przeżyła, sama to umiesz robić, to ty możesz wtedy coś powiedzieć, tak?
Naprawdę. Mhm. Tak.
Bo jeżeli na przykład od pan się zajmuje i powie, o, że tam to, czy jeszcze coś, no on nie robi na sobie, tak?
Tak, tak.
Więc to też jakby, a my kobiety, nie powiem, że do panów nie chodzimy, nie, to nie jest, chodzimy, tak,
Oczywiście, ale to jest bardziej intuicyjne wtedy. Poza tym, jeżeli ty obsługujesz klientów w różnych spa i wykonujesz te zabiegi, spotykasz się z różnymi skórami, różnymi problemami, to też wiesz, w jaki sposób podziałać.
tak. No i jeszcze tak jakby puszczamy pulsająco, tak?
Mhm.
Tak, idziemy.
Aha.
No, próbuj tak.
Aha, okej.
Puszczamy, bierzemy, puszczamy.
Aha. Super, naprawdę. A to jest przyjemne, to jest bardzo przyjemne.
Tak, tak. Tak jest na przykład bardzo dobrze, kiedy tutaj robimy, tak, w tej działce, bo wtedy my nie możemy tu szurować mocno, ale na przykład bierzemy, lapiemy, puszczamy, lapiemy, puszczamy.
A, tak, rozumiem. Nie, no super, bardzo fajne.
O, i idziemy. I tak, i kończymy. Albo tak, w ten sposób tu idziemy, albo idziemy tu.
Mhm.
Jeżeli trzeba, tylko mówię, trzeba tylko nabić ręce. Jeżeli jeszcze ktoś może mieć, będziemy gadać o rodzajach celulitu później, to na przykład jak ktoś ma nawet taka gulka, może być jeszcze coś, bo nawet całe jakby jajko, to wtedy można przyłożyć tą bańkę i zatrzymać, tak?
Tak. Mhm. Aha. Rozumiem. Aha.
Nawet jeżeli będę czerwony, czy nawet może być i siniaczek też, także to nie ma tragedii, tak?
Siniaczek. Mhm. No, już mi tutaj ten. Jak banieczka na plecach. No i dobrze.
O, widzimy, tak?
Niech działa.
Ale wtedy ten celulit więcej nie pracuje.
Ukrwi się. Wyciągniemy.
Możemy puls, tak, puszczamy, bierzemy na jednym miejscu, tak?
Jasne. Mhm. Tak.
W ten sposób. No i teraz pogłaszcz siebie za dobrą pracę.
Tak. Dobra.
No tak, to skrócone, nie?
Brawo. No wiadomo.
Oczywiście, że my robimy po paru raz, tak? Te ruchy.
Mhm.
Góra, dół, odwrotnie pokazuję, <laughs> tak?
Tak.
Czy poprzeczne, czy spiralnie, czy na skoso, tak?
Wiadomo, o co chodzi. Tak.
Jakkolwiek, tylko robimy, no zawsze głaskamy, później pociągamy sobie do góry, tak?
Dobra.
Od kolana do góry.
Dobrze.
Codziennie rano, to no nie wiem, minuta, dwie, trzy, tak?
Mhm. Okej.
Na leżąco, jeszcze póki leżymy, tak?
Żeby ukrwić tą skórę.
Tak, my szczepamy sobie ten brzuch do poczerwonienia.
Pobudzić tą limfę. Mhm.
Powiem tak, tak?
Dobra. Dobra.
Byłoby dobrze. Nawet jeżeli wam nie stanie czerwony, to też nic strasznego, tak?
Okej. Nie, nic.
Ważne nam prosto jego poszczypać, poszczypać. Tak codziennie rano. To jak rytuał.
Dobrze.
<laughs>
Dobrze. Okej. To nie jest skomplikowane i zajmuje minutkę, więc...
No i teraz. Nie, na pewno, ale bardzo dużo daje, tak?
Mhm. Dobrze.
Też smarujemy jego oczywiście. Powiem tak, brzuch i boki my możemy smarować, możemy masować sobie w swoich domowych warunkach, tak, sami.
Mhm. Też. Dobra.
Jedyne, co nie możemy, to plecy. No, to jest fakt.
No tak, no bo nie sięgniemy, jasne.
No nie. Ale boki możemy. Też oczywiście to na stojąco my robimy, też pokażemy.
Mhm. Tak. Mhm.
Głaszczymy, tak. Tak jak u nas jelita idą, układ pokarmowy.
Dobrze. Aha. Czyli zgodnie z ruchami wskazówek zegara.
Tak.
Dobra.
Oczywiście przed masażem my nie jemy, nie pijemy, no chociażby z godzinki, tak?
Mhm. Dobrze. No nie, bo pełen brzuch to by było ciężko.
No bo po jedzeniu nie ktoś zje kawałek mięsa <laughs> tak schabowego, on się nie przetrawi jeszcze, a po co nam jego tam masować?
Tak. No jasne. Uciskać, jasne.
Więc naprawdę nie trzeba, tak?
Mhm.
Masaż, też ugniatanie.
Też bardzo przyjemne, naprawdę.
Jest bardzo dobre tak samo dla jelit, kto ma na przykład zaparcia jeszcze, nie? To też jest bardzo dobre.
Mhm. Pobudza jelita do pracy.
Tak, pobudza i pomaga.
Super.
Powiem tak, że nawet jest taki specjalny wakuumny masażer, nie taki jak mój, tak bańka, a taka duża bańka, już elektryczna i po prostu nawet podnoszenie żołądka, tak?
Mhm.
Więc ja na swoje oczy widziała kiedyś, jak lekarz pracował nad tym też podnoszenie, że ta bańka działa nie tylko <laughs> jak na celulit, tak?
Aha. Rozumiem. Rozumiem. Czyli pobudza też po prostu trawienie.
Tak.
Mhm. Super.
I bardzo działa w innych, tak samo jak boli w mięśniach napięty, tak, że plecy, kark, to właśnie u nas też.
Mhm.
No. Tak samo że robimy tak, jak idą. Naokoło pępka. Pępek my nie dotykamy, tak?
Mhm. Rozumiem.
Nic nie robimy z nim.
Tylko dookoła.
Tak, dookoła. Zaczynamy dookoła. I uciekamy w bok.
Aha. I te boki nasze nieszczęsne.
Boki w ten sposób. Boki, tak.
Boczusie tak zwane.
Góra, dół. I jeżeli my na przykład będziemy na stojąco, to też pracujemy w ten sposób, tak?
Mhm. Aha. Czyli talia przy okazji.
Tak.
Super.
O, więc boki w kierunku góra, dół, tak?
Mhm.
I w ten sposób.
Mhm.
I brzuch nadal. To już też musimy takimi pulsującym, tak?
Mhm. Ale ciepło mi w ten brzuch. Rozgrzał się.
Tak, no na pewno.
Szybciej, bo on jest jednak delikatniejsza skóra, szybciej niż na udach.
Szybciej ten, tak.
Mhm. Ale czuję ukrwienie.
I szybciej działania będę.
Mhm. Fajnie.
I w ten sposób, okrągły. I robimy do góry też.
Aha.
Tylko pępek zostawiamy, tak?
Czyli dookoła.
Tak.
Takie odgłosy.
Odgłosy te takie jest czasem, kiedy mało.
Mhm. Pracującej skóry. No tak, no.
Tak. Niestety jakby było duży brzuch jeszcze, bo tak by nie było, a tak jest. Jest relief. Można od jednej strony, tak?
Aha.
Idziemy do drugiej strony. I góra.
Najczęściej wykonujesz zabiegi właśnie na brzuch i na uda?
Tak.
Mhm.
To jest najproblematyczniejsze miejsce.
O, i w ten sposób, tak?
Super.
Wzdłuż i naokoło.
Mhm.
I też wtedy odstawiamy. Głaszczymy jego.
I wyciszamy głaskaniem.
Tak. Boki oczywiście.
Mhm.
Brzuch zawsze naokoło robimy, tak?
Tak samo?
Tak.
Mhm.
Jeżeli na przykład ktoś ma zaparcie, czy jeszcze takie problemy, tak, to wtedy my robimy delikatnie, tak, i masujemy.
Tak. Aha. Czyli troszeczkę głębiej.
Delikatnie, spokojnie, tak.
Mhm.
Głębiej można troszkę ucisnąć i wtedy więcej dodajemy takiego łaskania.
Czyli wspieramy perystaltykę jelit. Tak. Świetnie.
A jak pracujemy tylko dla ujędrnienia skóry, no to tak robimy jak ja. Tylko że powtarzamy więcej, więcej dużo raz, tak? Bo my robimy minimalnie, <laughs> ekspresowo, tak?
Oczywiście. W skrócie, ekspresowo. Tak, tak, tak. Żeby nie zanudzić naszych tutaj oglądających, a pokazać technikę.
Więc boki. Tak, tylko że powiedzą później, że my nie ten, że mało robimy, nie? Więc <laughs> to uprzedzamy, że my robimy na skróty.
<laughs> Więc uprzedzamy.
I jest.
Bosko, już czuję, że jest piękniejszy.
Bardzo szybko.
Mogę się rozpędzić i iść na plażę w tym looku.
<laughs> Można. Powiem tak, że na pewno jest nawet po jednym razu, ale jeżeli my mówimy o masażu, który trwa 15 minut, tak?
Tak.
Nie tak jak my robimy w 2 minuty, nie?
2 minuty.
My tylko pokazujemy, jakby to można było. Sama sobie robisz na stojąco.
Tak.
Boki, smarujemy brzuch, tak, naokoło idziemy. Naprawdę jest bardzo lekko, bo wtedy my stoimy i sobie normalnie pracujemy. Boki, góra, dół, smarujemy najpierw, jeszcze troszkę.
Dobra, próbuję. Ach, jeszcze, dobra.
Tak, no bo tam boki. Brzuch naokoło, czy boki zaczynamy, można stać sobie do lustra.
Super.
No nie ma żadnego problemu, tak?
Nie.
Normalnie zasysamy i idziemy. Oczywiście, że trzeba się nauczyć tą bańką. Pierwszy raz wam będę ona wylatywać, <laughs> jeszcze coś.
Trochę mi tu zjeżdża, ale to nic.
Tak, no bo
Kwestia wprawy.
kwestia wprawy, tak, naprawdę. Drugi, trzeci raz na pewno dużo lepiej.
Super.
I tak samo góra, dół, tak, boki robimy.
Aha, jadę.
O, tak.
I już czuję, że tutaj dżinsy, biodróweczki wchodzą.
No na pewno. Tak samo na wskos można, tak? Na wskos robimy. Z tej strony i tu po chwili.
No i się zaczerwienia już. Mhm.
O tak.
Aha, tak, w ten sposób.
Tak, tak. Tak jak i mięśnie nasze idą, tak?
Mhm.
I więc.
Dobra, super.
I tak to wygląda. Naprawdę nie jest nic ciężkiego, tak?
Nie, nie jest nic trudnego. Powiem Ci szczerze, jest to bardzo przyjemny zabieg, rozgrzewający. Czuję pobudzoną limfę, czuję rozgrzane ciało i naprawdę wrażenie takie jak w super nowoczesnym spa w takich zabiegach ciśnieniowych. A miałam kilka takich, więc mogę się do tego odnieść. Także dziewczyny, taka mała bańka.
Ale dużo taniej w domu.
No właśnie, o to chodzi.
<laughs> I powiem tak, zawsze jest czas, tak?
Taka mała bańka, oliwka I jedziemy. Jedziemy, po prostu masujemy się, za 2-3 miesiące zrobimy wyzwanie i zobaczymy, jak to wygląda.
Na pewno i tym bardziej mówię, że jest tanio, tak, zawsze. Nie musimy mieć stołu jeszcze, bo nam niepotrzebno, tak? My na stojąco, my po prostu stoimy i masujemy, tak?
Tak, no nie, no to tak, oczywiście, po swojemu.
Brzuch, boki, naprawdę, biodra, wszystko.
Jedziemy.
Naprawdę nie ma żadnego problemu. My wszystko, nawet jeżeli u kogoś jest duże lustro, to tym bardziej stajemy do lustra i jeszcze wtedy, tak, jeszcze
A, bo wszystko widzimy, nie ominiemy. Bosko. Dziewczyny, banieczka, oliwka do roboty.
i powodzenia.
I powodzenia. Moje kochane, musimy jeszcze wspomnieć szybciutko w kilku słowach o przeciwwskazaniach do wykonywania zabiegu bańką chińską.
Tak, oczywiście to nowotwory, tak, miesiączka, ciąża, żylaki, to jest bardzo ważne, tak, czy na przykład bardzo delikatna skóra, że jednak tkanki pękają, jeszcze coś, tak, te żyłki, więc to jest bardzo, to jest, tak, tak, więc stany gorączkowe, no to jest, powiem tak, że to przeciwwskazania takie jak ogólnie do każdego, czy masażu ręcznego, czy nieręcznego, czy w ogóle do czegoś, jakiegoś zabiegów, także naprawdę trzeba uważać, tak?
Żeby krzywdy sobie po prostu nie narobić. Stany zapalne, jakieś skóry na pewno.
No najgorsze bańką to jest żylaki oczywiście, bo my nie możemy wtedy robić sobie ich na udach, tak? Nawet na nogach.
To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. Okej, no dobra, no to serdecznie zapraszamy i do miłego zobaczenia. Pa!
Do widzenia.